Ja jestem inspektorem budowlanym. No i ponieważ jestem kobietą, chociaż całkiem sporo już jest teraz kobiet inżynierek czy, czy też właśnie inspektorów, natomiast jednak jest nasz, nasz dużo, dużo mniej. Więc jakby nazwa mojej firmy to trochę takie nawiązanie, że w dość takiej męskiej branży, jaką jest budownictwo, jest właśnie jakaś sobie tam babeczka, kobieta, która e, szuka usterek. To znaczy z branżą budowlaną to zawsze wiedziałam, że będę blisko, bo mając czternaście lat kupowałam taką gazetkę, wtedy kosztowała złoty dziewięćdziesiąt dziewięć. Ona chyba nadal jest, tam chyba mieszkanie, coś z mieszkaniem, nie będę tutaj mówić dokładnej nazwy, bo już nawet jej nie pamiętam. I wtedy bardzo chciałam być dekoratorem wnętrz, gdzie mój dziadek, który no, nigdy jakby nie miał takiego wyszkolenia budowlanego, ale był majstrem, takim samoukiem i piastował takie stanowiska w bardzo starych czasach. Mhm. Widziałam jeszcze jego jakieś zapiski, te, te, te kosztorysowe i mi się to bardzo podobało. Więc e, potem myślałam, że okej, to może pójdę na tą architekturę wnętrz, ale pochodząc z małej miejscowości w Bieszczadach, a mianowicie z Ustrzyk Dolnych, to ja nie miałam za bardzo dostępu do jakiegoś takiego mm, szkolenia się w rysunku.
Mhm.
Być może gdzieś mogłabym jakiegoś architekta wziąć jakieś lekcje, ale jakby stwierdziłam, że ja pójdę jednak na budownictwo, na które się dostałam, bo dobrze tam zdałam maturę z matematyki, z fizyki.
Mhm.
No i kończąc budownictwo, tak naprawdę początkowo byłam na, zanim otworzyłam ten biznes, bo go obecnie mam od pięciu lat, natomiast w branży jestem od dziesięciu, na bardzo dużych etatach i wtedy mi się te etaty podobały, bo to były fajne stanowiska w dużych firmach typu Budimex, typu Warbud.
Mhm.
Też byłam jedną z ostatnich dużych takich, że tak powiem, inwestycji, na której pracowałam jeszcze, przesuwając właśnie ten suwak, że już zaczęłam coś kombinować z tymi odbiorami, to zaraz powiem. Gdzie się ekstremalnie tego bałam, bo to jest taki ten moment, tak jak nieraz blogerzy zaczynają blogować, a jeszcze pracują na etacie. No to ja takie coś samo przeżyłam, że gdzieś tam po godzinach robiłam te odbiory.
Mhm.